T G S Skibi. Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Murder Mystery F NAF, który jest, dzisiaj wam udowodnię, że jest dwa tysiące razy lepsze niż zwykłe Murder Mystery. Ale wy mi dajcie dzisiaj suba i lajka, jak lubicie moje filmy, a jak chcecie być ze mną na przykład na odcinku, to po dzisiaj będzie, będzie, dwa, będzie jeszcze dwa odcinki z tego, bo, bo planuję zrobić wielkie zakupy, czyli kupić, no mianowicie te skrzynie dzisiaj, w następnym odcinku te, a następnym te, te. To są, to są moje, to są moje yy, wyższe starania. Oczywiście tutaj też w sumie mogę, widzę za dziewięćdziesiąt dziewięć, a to chyba za Robuxy, no wiedziałem, że to za Robuxy. Yy, tutaj jest Freddy, monet, to jest za monety. To jest takiego Freda. Dobra, to później sobie teraz tylko, bo oni teraz ogólnie grają tam rundę, a więc jak skończą, to patrzcie, tutaj są zadania. I te zadania musimy rozwiązać w naszej nocnej zmianie. Łapiecie. Jak je się wszystkie skończy, to się wygrywa. I żeby, i jak się, jak się więcej zrobi zadań, to więcej się dostaje, jakby wiecie, tej kasy. Kasy, kasy. Za którą później tutaj w sklepie. O, ja mam na razie te, taki skin mam nowy, odblokowany. To jest mój jedyny, bo wczoraj grałem trochę, żeby trochę odblokować, ale ja go wygrałem. O, koniec gry, za chwilę będzie. Oczywiście nie ma kursora, jest taka, taka kropeczka, ale to według mnie jest bardziej wygodniejsze. Tu są nawet wyzwania. Zabij mordercę jeden raz. O. Dobra. Wybieramy to, to. Dwór Freda. Czyli tak po polsku pizzeria Frediego. Tylko dźwięki są wyciszone, zapomniałem. Ale to jest o wiele lepsze niż zwykłe Murder Mystery. Dobra, dwunasta A M. F NAF. Yy, podwójny kłopot. Jesteśmy bezpieczeństwem, czyli policjantem. Mamy, jak widzicie, pistolet.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed. Initiating nighttime protocols.
O, i to trzeba zebrać. Tak, to zbieramy. I trzeba naprawić generator. O, tutaj nam kolega pomoże naprawić generator.
Dobra, naprawiamy, naprawiamy.
Hello? Hello? Keep a close eye on things tonight, okay?
Kurde!
Um, from what I've heard,
Ten y, boniacz jest, y, boniacz, boniacz jak widzicie, boniacz jest tym. Boniacz jest mordercą.
uh, starting to scare me a bit. Um, anyway, uh, I've given everyone a list of tasks to complete uh, until we open at six A M Um, we gotta keep the place nice.
Kto wziął pistolet po mnie? Tak, on wziął, bo on ze mną był. Gdzie jest boniacz? Gdzie jest Boni? Gdzie jest Boni?
We open up tomorrow. Just, just...
Kurde. A, i tu są ogólnie też drzwi do zamykania. No i się skończyło, bo pracownicy wygrali. A ja nawet nie miałem okazji zagrać, bo mnie od razu zabili. <laughs> Twoje nagrody to sto dwadzieścia złotych. Bo bonus wygrałem i dwa zakończone zadania, bo znalazłem ten tort i... i te. I generator jeden prawie, prawie naprawiłem. Yy, dwór... Nie, to. Tylne pokoje Freda są lepsze według mnie. Jezu, dwór Freda wygrał. Zaczyna się, ale fajne dźwięki to ma też. Ładnie i fajniejsze lobby niż to oryginalne. A więc sobie, jak chcecie ze mną zagrać, to, to zagrajcie. Ale czekajcie, bo się rozmazało ekran. O, i apteczka.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed.
O, i widzicie, wszędzie są takie drzwi. To jest na baterię.
Initiating nighttime protocols.
I o, i widzicie? To trzeba oszczędzać wszędzie baterię. Ja jestem pracownikiem, czyli po prostu muszę chodzić po mapie i robić zadania. Tutaj tam powinno być...
Hello?
Znajdziemy... Rozpocznij pokaz.
Hello? Hey, uh, keep a close eye on things tonight, okay?
Czekajcie.
Um, from what I've heard, some employees were not acting right.
Rozpocznij pokaz. Tutaj kolega widzę naprawia. Dobra, zdążył naprawić.
Putting on the suits, and they're just starting to, uh, starting to scare me a bit.
Yy, tu nie ma, tu są drzwi też.
Um, anyway, uh, I've given everyone a list of tasks to complete uh, until we open back up at six A M Um, We gotta keep Freddy's nice and clean before we open up tomorrow.
Ile baterii mają? Mają pełną baterię. Ja chcę znaleźć scenę.
Just, just get through one more night, okay? Uh,
Tutaj się wychodzi. I ja chyba pamiętam, że ja tak jest generator. Trzeba go naprawić. Możesz chcę zrobić rozpocznij pokaz, czyli włączyć animatroniki, żeby zrobiły pokaz dla dzieci. Ale oczywiście nie, muszę najpierw znaleźć scenę. A to nie jest takie łatwe. Tutaj już działa. Kolejną apteczkę zgarniemy. Ło, już skończyła się gra?
O, czekajcie, bo się kamera znowu rozmawia. Dobra, teraz będziecie lepiej widzieć. Teraz będziecie lepiej, lepiej widzieć, bo ekran był strasznie rozjaśniony. Sobie weźmy sobie, dajmy yy, tylne pokoje Freda. Ta strona. Ja sobie bym dał to chrupiące. O, właśnie o to. To jest nawet taki skibidi skin. Dobra, Dobra, zaczyna się. dwunasta A M, F NAF, Morders, tajemnica. Dobra. Jesteśmy detektywem, czyli będziemy musieli badać ciała, badać ciała zabite, a za to też są punkty, monety.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
A teraz naszym zadaniem... O, już ktoś inny. Już ktoś rozpoczął pokaz. Idźmy za dźwiękiem.
Hello? Hello? Hey, um, keep a close eye on
Tutaj. Gdzie są te animatro... No nie dadzą nikomu pograć, co nie? No, ten skin nie jest taki fajny, jak myślałem. Wydajmy na ten jednak. I sobie poglądajmy.
We gotta keep Freddy's nice and clean before we open up tomorrow.
O, tutaj chłop!
Just, just get through one more night, okay?
Chłopie, bateria ci...
Um, hang in there.
Wiedziałem.
Uh, good night.
Wiedziałem. I pytanie, kto po, z, ze mnie wziął lupę. Tak, on... Nie, to jest latarka. Nie, nie, tam, nie idźcie tam. Gdzie jest Foxy? Tutaj typek się zamknął, więc się na niego miejscu nie dziwię. Ale drzwi mu i tak za chwilę padną, a więc no, no to już nie ma obrony. Szukajmy Foxy'ego. O, jest Foxy. O. Ale Foxy leży. Znaczy Foxy już kolejną osobę zarąbał.
Um, what is going on in there? I was checking the cameras and something is just not right.
Oni tutaj się też zamknęli i widzę, że oni mają pełną baterię.
Something is not right at all.
Ja się na ich miejscu nie dziwię.
I'm calling the police.
O, ten jest detektywem.
Oh, what, you think this is some sort of murder mystery or something?
To bada.
We'll get to the bottom of this.
Oni tutaj naprawili generator. Oj, oj, oj. A to chyba morder... No to przegrają pracownicy, widzę. Wiedziałem. Wiedziałem. O, i tutaj na kolejnego naszedł. No i koniec gry wszystkich. Z, z... Druga, <laughs> zabójcy wygrał. Jezu, znowu ta kamera się...
Ten ekran jest zbyt jasny. Naprawdę, on jest zbyt jasny. Teraz będzie git. No cóż, zresztą Foxy był mordercą. I Foxy wszystkich pozabijał. Fred. Tak, Fred wygrał. To już tutaj to sobie zamknę wszystko. Przerwa jest. Na ra- o, ten Bonnie skin Boniacza. Zobaczmy y, skrzynię i co ten Freddy nam dropnie. O. Fioletowy. Ja u mojego chyba wujka też to grałem. Ćwiczyłem. I mi dropnęło y, Shadow Freddy'ego. Dobra, jesteśmy, zrespiliśmy się tu.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed.
Dobra. Nie wiem, czemu tutaj to nazwali Pizzaplexem.
Initiating nighttime protocols.
Ale według mnie to ta nazwa do tego nie pasuje. Czy to nie jest bateria? O, scena. Tak, scena. Rozpocznij pokaz. Gdzie jest ten?
Hello?
Tak.
Hello?
Dobra!
Um,
Rozpoczęliśmy pokaz, widzowie.
okay, um, from what I've heard,
Dźwignia jest.
not acting right. You know, they've been putting on their
O, kurde, no nie, no znowu.
Anyway, uh, I've given everyone a list.
Czekajcie. Dobra, słuchajcie, teraz kamera się teraz będzie widoczne, bo tam coś nie pykło. Sobie skrzynię zerknijmy, co z tej można dostać. I on jest rzadki, a legendarna to jest złoty Freddy. Ja. Czyli on nie jest najrzadszy jednak ten Shadow. A z tego? A z tego co mogę? Zabawny Freddy. Żółty króliczek Steve. No to to nie wiem, to jest stopiona. Stopiony Fred. Ko Mango! Dobra. I z tego. Ja. Ty... Dobra. To dużo będzie tych skrzyń. Skrzynie z nożami. Przepustki. Dobra, zobaczmy nasze misje. Zabij mordercę. Zbadaj trzy martwych ciał za pomocą narzędzia detektywa. Dobra, jak będziemy detektywem, musimy zbadać trzy ciała. To zdobędziemy ile? Ile zdobędziemy hak kasy? dwieście. Ej. I teraz zobaczmy, my mamy czterysta pięćdziesiąt.
Trzeba nam dwa tysiące na pierwszą skrzynię. Czyli musimy być bardziej ostrożni, jeśli chodzi o, gr- o granie. Sobie weźmy, dajmy tę skórkę. O! Skończyli. Pracownicy wygrali. Zabójcy byli zabici. Fre wola Fre Freddy wkrótce się otworzy. O! Dostaliśmy sto dwadzieścia. Nawet git. sto dwadzieścia kasy to nawet dużo. Według mnie. Dwie osoby tutaj mają tego skina takiego. Yy, to. Tylne pokoje Freda. Na to głosujemy. A tutaj jest ogólnie budynek z F NAF filmu. I sobie podejdźmy tutaj dalej. O, widzicie? Tylko że inna nazwa. Dobra, zaczęło się. dwunasta A M. F NAF. Podwójny kłop. Nie. Jesteśmy zabójcą. Widzowie.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
Now close. Dobra, to znajdziemy sobie... O, siema, siema, tak, siema. A, dobra! Sorry, on też jest mordercą.
Hello? Hello?
Jaki?
Hey, uh, eye on things tonight, okay?
Z... Ja zabiłem prawie go.
Um, from what I've heard, some employees were, were not acting right.
No mam. Też mam.
You know, they've been putting on the suits and they're just starting to, uh, starting to scare me a bit.
Ja chłopa. O nie, policjant.
So, anyway, uh, I've given everyone a list of tasks to complete uh, until we open back up at six A M.
Dobra. Dobra.
Um, we gotta keep Freddy's nice.
Dobra. Bycie mordercą.
Just, just get through one more night, okay? Uh, hang in there. Uh, good night.
Co? Dobra, zabiliśmy policjanta drugiego.
Um, what is going on in there? I was checking the cameras and something is just not right. Something is not right at all. I'm calling the police.
Oni, ciała są w wentylacjach.
What, you think this is some sort of murder mystery or something? We'll get to the bottom of this.
Chodź tu, Foxy. Ha, wygraliśmy. Pierwsza A M dopiero była? Kurde, blade. I ile? Ile dostaliśmy kasy? Twoje nagrody. Kurde, pięćset? Ej, dobra. Zabitu, zabiliśmy dwóch graczy. Czyli tego Foxy'ego, co mnie wkurzył. On był detektywem! Dobra, sprawdźmy nasze osiągnięcia.
A to niech będzie. A, to nie, zabij mordercę trzeba i zbadać trzy martwe ciała. To musimy być niestety detektywem i, i policjantem, bo trzeba zabić. Jeden raz chociaż. Foxiego. Ja nie lubię Foxiego. Znaczy lubię Foxiego, ale nie tego tutaj. Bo on cały czas chyba prawie jest mordercą, mam takie wrażenie. Jesteśmy pracownikiem.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed.
Mega Pizzaplex został zamknięty.
Initiating nighttime protocols.
Dobra, robimy przedstawienie. I klikniemy guzik Showtime. Pyk. Tutaj jest dźwignia przy okazji. Jedna.
Hello?
Szukajmy generatorów.
Hello? Hey, um, keep a close eye on things tonight, okay?
O, czapeczka. A. To nie ta do zebrania, niestety.
Um, from what I've heard, some employees were, were not acting right.
Exit.
You know, they've been putting on the suits and they're, they're starting to, uh, starting to scare me a bit.
Następna apteczka. O.
Um, anyway, I, I've given everyone a list of tasks uh, until we open back up at six A
A! Ja za mną był! Za mną był! Ja za mną chłop był! Mogłem pójść sobie tam do biura się schować.
M there. Uh, good night.
Fox jest policjantem. Tego, tego, strzelaj w niego, w niego strzelaj. W niego strzelaj. Jezu, debil, tam, tamten był policjant. Ten, ten. Ten jest mordercą. No nie wytrzymam z wami, ludzie. Ale w tej tutaj grze jest większa szansa, żeby być detektywem, mordercą właśnie. A w tym oryginalnym to nie jest aż tak, że, że możecie zostać mordercą. Nie jest tak. Gdy oni sobie tam grają, ja bym chciał tylko wam zareklamować mojego mm, Discorda. Dzisiaj witamy w Froxiarze, w Froxim w pizzerii. Już trochę jest was, widzowie, już trochę was jest, widzowie. A ja otworzyłem premierę nowego y, serwera. F- Froxy Widzowie dwa. Jest jego premiera i będzie otworzony podobnie przed feriami. I jeszcze yy, chciałbym wam zareklamować Twitcha mojego. Jest short, tam jest nazwa. I dwudziestego szóstego będzie pierwszy live. A my wracamy do tamtych ludzi. Foxy jest policjantem. Tak, bo ma pistolet. Mam nadzieję, że się pozbędzie tego mordercy. Ja już w sumie sprawdzę, gdzie on jest. Jest trzech graczy. Foxy'ego w ogóle nie ma. Dobra. Foxy'ego tego wiecie, tego na scenie. Nie, nie. Dobra. Zastrzelił? Zabił Foxy'ego? Zabił Fox... Nie, policjanta zabił.
Um, what is going on in there? I was checking the cameras and something is just not right.
Zamknij się, chłopie, zamknij się drzwi. Zamknij drzwi. No zamknij tamte drzwi, człowieku.
Something is not right at all.
I'm calling the police.
Dobra, on naprawi, on naprawi.
Oh, what, you think this is some sort of murder mystery or something? We'll get to the bottom of this.
Dobra. Trzecia A M. Ja, tylko jedna misja jest zrobiona. Komplet. A, już, już nie żyjesz. Kolego, już nie żyjesz. No, koniec gry. Trzecia A M. Czekajcie, bo znowu się... Zabójcy wygrał. dwadzieścia coinów tylko dostaliśmy. W sumie musimy sprawdzić, ile już łącznie ich mamy. Bo to w sumie jest bardzo ważne, ile ich mamy. A to nie tu. Mamy ty... O, już mamy tysiąc. Już mamy tysiąc. Dzisiaj, może dzisiaj nam się uda kupić tę skrzynię. I sobie może skina jakiegoś nowego odbierzemy, animatronika. Złota skrzynia Freda. Dobra, musimy ją mieć. Musimy tę mieć skrzynię dzisiaj. Musi nam... To jest dzisiejsza nasza... To jest dzisiejsza nasza misja, widzowie. Jak nam się to... O, jesteśmy zabójcą. Musimy cały czas mieć na latarce.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed. Initiating nighttime protocols.
Dobra, udawajmy, że robimy taska. A jakby co, widzowie, to wkrótce jest premiera Among Us trzy D. A więc yy, zapraszam. Będzie na moim odcinku Among Us trzy D na pewno.
Hello? Hello? Hey, uh, keep a close eye on things tonight, okay? Um, from what I've heard, some employees were, were not acting right, you know?
Nie wiem, czy go zabić.
They've been putting on the suits, and they're just starting to, uh, starting to scare me a bit.
Nie, dobra. Oszczędźmy go. Dajmy mu trochę pograć.
Um, anyway, I've given everyone a list of tasks to complete, uh, till we open back up at six A M Uh, we gotta keep Freddy's nice and clean before we open up tomorrow.
Dobra, otwieramy. Nas tutaj nie było wcale.
Just, just get through one more night, okay? Uh, hang in there. Uh, good night.
Aha, nas tutaj nie było. Nikogo nie zabiłem. Jestem zwykłym pracownikiem. Jest tutaj ktoś. Tutaj jest scena. Czy nikt się tutaj nie chowa? Nie. Chodź tu, Foxy!
Um, what is going on in there? I was checking the cameras and something is just not right.
Wygramy to.
Something is not right at all.
I'm calling the police. Oh, what, you think this is some sort of murder mystery or something?
Dobra, zamykamy się tu.
We'll get to the bottom of this.
To jest dźwignia ogólnie. Dziwne, że policjanta tutaj w ogóle nie ma. Dobra, bo drzwi jeszcze muszę chwilę wytrzymać. Dobra, otwórzmy. Zabity. Wygraliśmy. Wygraliśmy, widzowie, jako morderca. Nie wiedziałem, że mi aż tak dobrze pójdzie. Dobra. Kurde. Wszystkich zabiłem. To jest niepowtarzalne. Twoje nagrody. Jo! osiemset! Wiecie, widzowie, ile to jest kasy? Kurde, wszystkich pozabijałem. Jestem skibidi. Ale wiem, że jak oni zostaną mordercą, to to się na mnie odwróci pewnie. Musimy zobaczyć, ile kasy mamy. Kurde, patrzcie, jak mało brakuje do tej skrzyni. Chodźcie. Musimy ją dzisiaj otworzyć. Ogólnie widzę, że ktoś tutaj ma skina Mangle. I chciałbym go zobaczyć. I, zaj... I on jest zarąbisty, ale znaczy mógłby być bardziej realistyczny, ale no co ja poradzę. Może będzie aktualizacja. Jesteśmy policjantem, bo mamy pistolet.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed. Initiating nighttime protocols.
Dobra. Weźmy na razie się, nie oświadczajmy tak zbyt bardzo, że jesteśmy policjantem. Zamknijmy, tutaj włączmy. Zamknijmy. Niech, dobra, nie marnujmy drzwi. W sumie jakby ktoś nas gonił, to trzeba mieć jakieś...
Hello? Hello?
Trzeba mieć obronę.
Hey, uh, uh, keep a close eye on things tonight, okay? Um, you know, from what I've heard, some employees were, were not acting right, you know?
Szukajmy sceny. Jest scena.
They've been putting on the suits, and they're just starting to, uh, starting to scare me a bit.
A, nie ma. Tutaj chodzi generator.
Um, anyway, I- I've given everyone a list of tasks to complete uh, until we open back up at six A M We gotta keep Freddy's nice and clean before we open up tomorrow.
O, jest generator. O, dawaj Mangle, naprawiamy generator. Dawaj Mangle, naprawiamy generator.
Just, just get through one more night, okay?
Dajesz, dajesz.
Uh, hang in there.
Jeszcze dajesz. Dobra, naprawione.
Good night.
To jest dźwignia, tak, dobra, obrócone. O. Kurde, trzy kreski. Apteczka. Tylko siedem. Siedem strzał, widzowie, mamy. Któraś czapeczka na pewno jest. Dobra, zobaczmy na kamery.
Nie wiem, czy to jest jakiś gracz. Ale, ba- ale nawet kamery. Na szczęście kamery są na całej mapie porozsiewane. Więc jak tutaj padną, to jeszcze nie ma co się bać. Jest jeszcze jedna. Głośniki. Tutaj może to. Nie. Tutaj nie. O, strzelaj, strzelaj, strzelaj w go. Kurde blade. Ale byśmy wygrali, kurde. Zabójcy wygrali. Niestety. Dostaliśmy tylko trzydzieści coinów. Ale zawsze coś. Zawsze coś. Nie bójmy się, ale jakbyśmy go zabili, to byśmy mieli jedną misję z głowy przynajmniej. Jak tam nasze misje? No, żadna z misji nie została aktywowana. Mam... Jak mało nam brakuje. Jak nam mało brakuje.